No bo ja chciałam powiedzieć.
No wiecie.
O!
Cześć.
Ale dzisiaj piękna pogoda.
Jak ci na imię?
Nie wiem, czemu zapowiadali taką brzydką.
Ja jestem Wojtek.
Przecież jest idealna.
Lubię matematykę.
A nie, jednak zaczyna padać.
Lubię historię.
Mieli rację.
Lubię spaghetti.
O, piesek!
Jaką ty masz super spódniczkę?
A jakie masz super spodnie?
Nie, to ty masz super spódniczkę.
Nie, to ty masz super spodnie.
Ty masz jeszcze lepsze buty.
Nie, twoje buty są lepsze.
Twoje są lepsze.
Nie, a jaką ty masz super bluzkę?
To ty masz super bluzkę.
A jakie ty masz świetne włosy?
Twoje są lepsze.
Nie, twoje są lepsze.
Ale ty masz...
Nie, to ty masz lepsze.
Nie, ty.
Nie, to ty.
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 Cześć. Cześć. Ja mam 7 kotów, a mi się ostatnio urodziło 7, więc mam 14 razem. Ale ja mam 2 domy, a ja mam 3 wille z basenami. Ale ja mam pełno pokoi. A ja mam 20 pokoi w jednej willi, także na pewno więcej od ciebie. Ale ja za to mam w każdym pokoju po jednym kominku.
No, a ja mam
A tak, dobra, ty masz na pewno więcej. Na pewno.
Cześć.
Deszcz będzie dzisiaj padał.
Jak masz na imię?
Mój tata zawsze mówi, z małej chmurki duży deszcz.
Ja mam na imię Natalia. A ty?
Ale chmury są przecież ogromne, więc jaki będzie deszcz?
Chyba nie jesteś głucha? Jesteś?
Będzie ogromny.
A widzisz mnie chociaż?
Albo na przykład przysłowiu.
Hej! Widzisz mnie?
Będzie maleńki.
Ale popadało. Taki deszcz to dobra sprawa.
Tak, lubię deszcz.
Tak? Ja też.
Super.
Reszta chyba nie bardzo.
Raczej nie. Znasz ich?
Tylko z widzenia.
Ja też, ale chyba właściwie chodzimy do tej samej klasy.
Racja. Jak ci na imię?
Monika, a tobie?
Wojtek.
Ładne imię.
Dzięki. Nikt mi jeszcze tego nie powiedział. Ty za to masz ładne włosy.
Dzięki, to miłe.
Nie ma sprawy.
Gdzie mieszkasz?
Tam niedaleko.
Ja też, tam, też niedaleko.
To...
Wojtek, tak?
Tak.
Czy nie wydaje wam się, że trzeba coś z tym zrobić?
Mówisz o... Masz rację, koniecznie. Tylko co?
Myślałam, że pomożecie mi wpaść na jakiś pomysł.
A co wy tu robicie? Rozmawiacie?
A co? To jakieś dziwne?
No właściwie, co się wtrącasz?
Uspokój się, nikt się tutaj nie wtrąca.
Widzicie to, co ja?
Raczej tak.
Zdaje się, że oni także mają swoje marzenia.
Marzenia?
Każdy ma inne.
I każde jest piękne.
Dlaczego przestali?
Może dorastają?
Patrzcie, zdaje się, że wracają do normalności.
Możemy coś zrobić?
Zawsze jest tak samo.
Skąd ty tu się wzięłaś?
Pojawiłam się.
Coś wspomniałaś?
Że zawsze to tak się kończy. Zaczynają się zauważać, potem przestają. Później ktoś udaje, że znalazł swego pupilka i się rozchodzą.
Dlaczego?
Nie wiem.
A my? Dlaczego?
Też nie wiem.
A skąd o nich wiesz?
Śnią mi się. Wy także mi się śnicie.
Jak to?
Tak to.
To dlaczego teraz rozmawiamy ze sobą, a nie rozeszliśmy się tak jak oni?
Nie wiem.
Czy my, znaczy wy macie jakieś marzenia?
Marzenia?
No jasne, ty nie masz?
Przecież twoje jest bardzo fajne.
Skąd znasz moje marzenie?
Wszyscy je znamy.
Może zaczęliśmy ze sobą rozmawiać i zauważyliśmy się dlatego, że poznaliśmy czyjeś marzenia.
I chcieliśmy pokazać.
Lub też ktoś kogoś zauważył.
Chciał porozmawiać. Nie sądziłam, że będę tak długo z kimś rozmawiać. I to w realu.
Ciekawe, jak mają na imię. Ej, to było co najmniej dziwne.
Może gdybyśmy...
Chyba wciąż są w naszych głowach.
Może każmy im się ze sobą przywitać.
To może się nie udać.
Dobra, zaczynajmy.
Cześć.
O, następny.
Kto o nim pomyślał?
Chyba ja.
A co pomyślałaś?
Że wygląda na miłą osobę.
Ja o tobie pomyślałem, że jesteś jakaś inna.
Dzięki, wiesz?
Nie o to mi chodziło.
Wiem, dziękuję.
Myślicie...
Tak, to na pewno dobry pomysł, ale marzenia chyba też mają tu coś.
Próbujmy.
Nie mamy nic do stracenia.
Raczej możemy zyskać.
No raczej, to kogo teraz wyciągamy?
Spróbujmy wszystkich naraz. Łatwo się mówi.
Ty chcesz być aktorką? Co?
Ja? No co ty?
Nie wstydź się, mam to samo marzenie.
No tak, ale ty jesteś lepsza.
Wcale nie.
Nie.
Ty jesteś o wiele lepsza.
O nie.
Tak?
Nie.
Na pewno.
Nie.
Dziewczyny! Skąd wy się tu, skąd ja, skąd my tu się wzięli?
A ty co się tak wpatrujesz w ten telefon?
To moje marzenie, nic ci do tego.
Spokojnie, każdy ma marzenie, którego się wstydzi.
A ten telefon za bardzo go wciąga.
Daj spokój, to jego marzenie.
No właśnie, ja twojej pisarki nie komentuję, czy tam Minecrafta.
Minecrafta.
A, ta twoja aktorka jest trochę taka dziwna.
Masz coś do artystów?
Artystów?
Tak.
Dość!
Dzieciaki!
Ale z naszej paczki.
Dobra, skoro jesteśmy tutaj razem i rozmawiamy ze sobą, co już jest niemałym sukcesem, spróbujmy razem coś zrobić.
Zabawa w berka!
Głupie
Głupie miny! Albo teatr!
Dobra.
Wow!
Ale super!
Ale przecież...
I powiecie, że to wszystko za darmo.